Hej, witajcie, tutaj Nexos. To jest kolejny materiał i dzisiaj już jesteśmy na miejscu. Na, na szczęście się e, troszeczkę jakby powiedzmy wyspałem. E, jesteśmy w domu, który już w sumie widzieliście. Aktualnie tam jest mój pokój, który pokazywałem wam, tu się schodzi po schodkach. I tutaj jestem. Ja już jestem po śniadaniu, jest godzina około czternastej, czyli u was jest godzina... U mnie jest czternasta, u was jest godzina dwudziesta w takim razie. Bo w Kanadzie w porównaniu do Polski jest sześć godzin różnicy, czyli od swojej godziny musicie odjąć sześć godzin i wyjdzie wam moja godzina. Czyli okazuje się, że w momencie, kiedy ja się, nie wiem, budzę o dziesiątej, to wy sobie jeszcze miecie obiad. To jest takie dosyć dziwne. A co do jedzenia, to dzisiaj sobie zjadłem dosyć ciekawe, dobre rzeczy. Mm, lodóweczka, zobaczmy, co tu w lodóweczce jest, się znajduje. Tu mamy, kurde, zawsze Tatra, to mojego dziadka, z dziadkiem dzisiaj se popijemy pewnie troszeczkę, ale to najpierw trzeba będzie na zakupy pojechać. E, zjadłem sobie, słuchajcie, wziąłem tutaj takie coś, to jest y, taki ser, można to tak nazwać, z, z, poncz-, z po-, tymi, takimi beglami, takie ponczusie jakby. Czekajcie, bo ktoś, ktoś puka. To dziadek, bo dziadek odświe-, odśnieżał. Dziadek odśnieżał? Odśnieżone już? <laughs> Po, dziadek, jak jest zimno, powiedz mi.
A strasznie.
<laughs> Zaraz wyjdę na dwór, zobaczymy. Dziadzia już odśnieżał tutaj.
Patrz, patrz. Patrz, pa, pa, pa.
O nie! Nie! A, nie, jak zimno!
Zobacz.
Jak zimno! O, nie wierzę. Ja w Kanadzie pełną parą tutaj jest w sumie. Jest śnieg pełno. Dzisiaj zapowiadali, że będzie... O, jest jakiś school bus poleciał. Dzisiaj zapowiadali, że będzie jakoś zimno, mega.
Ja, minus trzynaście wiatr.
Minus trzynaście. O ja pierdzielę, o ja pierdzielę. Więc jest zimno w sumie. No. Co tutaj? T V N w sumie. Dobra, dobra. No, słyszałeś, dziadek?
Co?
Widziałem, że piwo mi kupiłeś. Dobre.
Chcesz tu pij?
Polskie. Nie no, dzisiaj trzeba na zakupy pojechać. Babcia o której będzie?
No nie wiem, co się z nią dzieje.
Za pół godziny może będzie.
Mi się zdaje, że już powinna być.
Może się gdzieś, wiesz, zakopała czy coś. No nie wiem, nie wiem. Może, może jakiś shopping. No właśnie, i tak to tutaj się dzieje. Ech, dobra. Czekajcie, wracam do swojego pokoju na chwilę. A czekajcie, może wyjdziemy na dwór, pokażę wam coś, co nieco. Czekajcie, ja się przejdę na dwór. Ech. Muszę wziąć swoje, swoje buty. Swoje buty. Tutaj mam. O, są buty, buty, buty. O Boże. To zła, zły pomysł, żeby iść na dwór. Mówicie, że jest strasznie zimno? Nie umrę, jak wyjdę na chwilę, czy coś?
Zaraz wyjdziemy. Nie chcę, nie chcę. Dobra, żyję. Dobra. O, o. Wow, szyszka spadła. Nie chciałem, nie chciałem. Jak to tu chyba. O, ale zimno. Zamykam. O Boże. Jak zimno. Ja pierdzielę. Patrzcie, kurde, śnieżek pada. Nie, znaczy wy nie zobaczycie pewnie. Tego nie będzie widać, ale pruszy taki bardzo fajny mały śnieżek. I to jest taki puch, taki, zobaczcie, widzicie, taki łup, taki puszek dosłownie. E, tutaj ogólnie w Kanadzie jest, jest taka kultura zazwyczaj, że e, trzeba jakby odśnieżyć swój podjazd, to jest standardowo, bo odśnieżyć trzeba. Czekajcie, ja bym się zapiął. <laughs> Ale zimno, zimno, ale pizga. O, czekajcie, ja zapnę się tylko. Ach, nie umiem się zapiąć. Czekajcie. A, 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 a. Okej, dobra. Zapiąłem się, ale ogólnie tutaj troszczy się o siebie i troszeczkę o innych, bo zobaczcie, że tutaj, yy, pomimo, że mamy jeszcze tutaj podjazd jakby yy, zrobiony, to jest jeszcze kawałek odśnieżony chodnika, który normalnie powinien będzie odśnieżony przez innych, czyli tu odśnieżone jest i jeszcze troszeczkę podjazd tutaj odśnieżony, a tą drugą część pewnie sobie już tam sąsiedzi yy, na pewno yy, odśnieżą. A tu jest stary dziadek, znaczy nowy, kupiony van dziadka, czekajcie. Ale zimno! Buźkę zróbmy. A! Jaka buzia ładna. Ale zimno! Dobra, czekajcie. Backyardę to w sumie widzieliście już, ale możemy się przejść. Znaczy ciekawe, bo tam jest chyba zamknięte. Zaraz zobaczymy. Tutaj my mamy taką, taki tylne... Ty, czekajcie, to da się wejść tutaj? Czy się nie da? Nie, to trzeba od drugiej strony chyba wejść, wiecie? Ale czekajcie, pokażę wam mniej więcej tak. Stąd, widzicie, tam backyarda jest kawałeczek. Tutaj zawsze grilla się robi. Zawsze tu się grilla robi, to, to coś tam z przodu przed nami to jest grill. Tam hamburgery świetne się robią. O kurde. Ale pizga, ja jebie. O, wracamy do domu, wracamy do domu. Ech. O, ała, nie, nie żartowaliście, jest zimno jak ja pierdzielę. Ludzie w Polsce to pewnie teraz się opalają, tam nie wiem, czternaście stopni. Czy tam ile ostatnio było?
czternaście stopni?
Nie, nie, było tam ostatnio ile? Z dziesięć chyba było stopni. O Jezus Maria. Więc dobra. O, ja idę, ja idę się ogrzać. Ja idę się ogrzać. Uff, dobra. E, okej. Okej, dobra. A więc e, słuchajcie ludzie, tak to mniej więcej wygląda. To jest jeszcze nie koniec tego vloga. Ja na razie długo skończę. Ja pierdzielę, te drzwi nie umiem ich zamknąć. E, ja to nie, jeszcze skończę dzisiaj. Prezentujemy niezniszczalne banknoty, no, nowiutkie, kanadyjskie. I teraz są niezniszczalne. I dowodem na to jest, nie da się ich rozerwać. Nic kompletnie. <laughs> <laughs> No aż, aż... No nie, no nie, nie idzie się ich rozerwać, kurczę. Czekaj, te, a teraz dowód zrobimy, spróbuję ja. Masz, dziadzi. Trzymaj. Uwaga. Tentuję. No nie, nie. Idzie dziadostwo. Solidne. <laughs> Nice. Kurde.